No cześć, cześć, witajcie do was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć Roblox. I słuchajcie, ponieważ dzisiaj e, zrobimy sobie opening, opening, o którym już mówiłem e, do dłuższego czasu tak naprawdę, a słuchajcie, chodzi mi o opening dokładnie Tech Chesta, dokładnie tak, słuchajcie, mam przygotowane ponad tysiąc e, tech kluczy, dokładnie tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery warte osiemdziesiąt sześć i pół miliona gemów, e, w tym e, huge, który jest do zdobycia z tej skrzynki, kosztuje sześćdziesiąt dwa miliony gemów. Dlatego też mam nadzieję, że uda mi się jakiegoś jednego zdobyć, e, żeby był po prostu profit z tego openingu. Poza tym, słuchajcie, wbiłem sobie pięćdziesiąt, dokładnie no sześćdziesiąt drugi poziom Kiss Mastery, który który daje mi dokładnie to. Od poziomu pięćdziesiątego mam plus dziesięć procent better loot from the tech chest, więc e, powinienem dostać dziesięć procent lepszy loot. E, w tym też ogólnie od dziewięćdziesiątego dziewiątego poziomu mamy plus dwadzieścia pięć procent better loot, ale powiem wam tak, zdobywanie tego jest takie ciężkie, że, że naprawdę nie chciało mi się wbijać tego całego Kiss Mastery, tym bardziej, że musiałbym na to wydać, wydać naprawdę ogromne ilości gemów. E, chyba z tego co kojarzę, jeden Secret Key dało około pięćset Kiss Mastery, a takie Kiss Mastery mam teraz trzydzieści cztery tysiące, nie? No to właśnie, żeby zdobyć jeden poziom, ja potrzebuję już tyle sekretnych kluczy, a co dopiero, żeby zdobyć setny. Więc słuchajcie, e, dzisiaj otworzymy sobie właśnie tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery tech chestów. E, zobaczymy, co nam poleci. Mam przygotowany tutaj taki e, loadout pod Huge'a właśnie. Nie wiem, czy to coś szczerze da, bo to jest niby House of Hatching Active już. Nie wiem, czy to działa chyba z, pewnie ze skrzynek to nie działa, aczkolwiek jak mam, to czemu by nie użyć. Użyję też sobie Huge Potion, bo czemu by nie. E, dam sobie też Treasure Hunter. Nie, wiem, że to raczej na pewno nic nie daje, czemu to takie głośne jest, ale jak już mam, jak już mogę użyć, to kto wie, dalej nie wiem w sumie jak działa ta gra, e, więc co ja mogę powiedzieć, jeszcze zanim zaczniemy, oczywiście pod koniec będzie konkurs, e, będą wyniki konkursu i polecam także zostawić łapkę w górę i suba, e, żeby nie przegapić odcinka, który dla was szykuję, jest naprawdę O P według mnie odcinek, e, bo jest to sposób, taktyka na dokładne, na dokładnie A F K farmienie piniat. Dokładnie tak, słuchajcie, jest pewna taktyka, dzięki której możecie na A F K sobie takie piniaty farmić. E, I ja właśnie ostatnio to robię, to mam przygotowane tysiąc dwieście piniat i zobaczymy też, ile w sumie profitu zdobędziemy z tylu piniat. E, więc polecam zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić od tego odcinka. A ja już przechodzę, słuchajcie, do openingu i zobaczymy, co nam się uda zdobyć z tysiąca stu dziewięćdziesięciu czterech tech chestów. Więc e, da się jakieś w ogóle ten auto? Chyba się nie da, muszę autoklikerem. Więc ja się wyciszam i zapraszam was do timelapsa, rozsiądźcie się wygodnie i co, mam nadzieję, że uda się zdobyć jakiegoś huge'a, nie? A no i oczywiście zanim zaczniemy, wszystko odłożyłem sobie e, do tutaj small boxu właśnie, e, dzięki czemu będę wiedział dokładnie, ile w sumie zdobyliśmy itemów, ile będą e, warte właśnie te itemy, co dropnęliśmy właśnie z tego tech chesta. Więc tutaj chyba mam nadzieję, wszystko odłożyłem. Nie wiem, czy może dropnąć tutaj ten, jakiś ultimate czy coś. Chyba nie. Chyba. E, więc no. E, wszystko odłożone, no i już zaczynamy timelapse.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
Okej, słuchajcie, witam was już po openingu. Jak sami możecie zauważyć, na dole mam tutaj ponad dziewięć tysięcy e, przedmiotów, które właśnie zdobyliśmy z tego oto Tech Chesta. Co się tu znajduje, nie wiem. Nie otwierałem, nie patrzyłem się praktycznie na cały opening. Jak mi gdzieś poleciał lo-, e, huge czy coś innego podczas timelapsa, to nie wiem, nie wiem, co mi poleciało. E, więc zobaczmy, chwila prawdy i prawdopodobnie łez. No i nie ma huge'a, tak? Nie ma, co nie? Nie ma. Jest! Ja się nie wykazywał tutaj, ty dropnął. Co jest? Myślałem, że nie dropnął. No i let's go, to mi się podoba. Tym bardziej, że widzę tutaj dwa ultimate'y. Udało się, widzę, zdobyliśmy Huge Cyber Agony, więc tysiąc tech kluczy oddało, chociaż jeszcze nie wiemy, bo kosztowały osiemdziesiąt pięć milionów, póki co jesteśmy sześćdziesiąt dwa przecinek osiem miliona e, zdobyliśmy, więc wszystko sobie wpakuję potem do boksa i zobaczymy, ale bardziej mnie też, w sensie no bardziej, może nie bardziej, ale ciekawi mnie też bardzo, jakie ultimate'y zdobyliśmy. I tutaj gówno. <laughs> Miałem nadzieję na jakieś tego typu ultimate'y, e, czy chociażby Tornado, a tutaj widzę, że chyba tylko dwa Pet Search, bo tutaj da się zdobyć z tego Pet Search, tak? Jakie tu ultimate'y są z tego? Jakie tu są ultimate'y? No pokaż, no pokaż.
Um, kurde, teraz nie pokażę, nie? Się pod koniec. Ta, Pet Search. No to w sensie to i tak sto dwadzieścia tysięcy. Ale dobrze, słuchajcie. Zobaczymy sobie w sumie, co zdobyliśmy item. Zdobyliśmy trzydzieści osiem piniat, więc całkiem fajnie. To jakieś charmstone, to jakieś mini chesty, gift bagów całkiem sporo z tego, co widzę. Eee, to chyba... Ja to schowałem wcześniej, czy nie? Czekaj, można to z tego zdobyć? Bo teraz mam laga mózgu. Ta. No to tak, to raczej to zdobyłem, bo starałem się wszystko schować. Chyba że nie wiem, ale to i tak dwa miliony tutaj, tutaj sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. E, spotek zobaczmy, no potki tutaj jakoś nie podrobiły, to nie gadaj, że ja będę na minus, pomimo tego, że ja huge <laughs> jest bardzo możliwe. E, czy ja zdobyłem Shiny Hunter? Nie. Tak? Zdobyłem Shiny Hunter? Nie, chyba Shiny Hunter nie pochowałem, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że Shiny Hunter nie schowałem, ale nie jestem pewien co do tego. Tak, raczej Shiny Hunter raczej nie schowałem, bo tutaj tego nie widzę. Mimo wszystko udało się zdobyć huge peta, jestem mega zadowolony z tego openingu. Oddał, chociaż mówię, schowamy sobie wszystko do boksa, do tego boksa i zobaczymy, ile to w sumie jest warte w gemach. Cały ten po prostu opening. Ale poza tym, gdyby mnie ten nie dropnął ten huge, to szczerze loot taki se. Taki se. Piniaty spoko. Bo raz za czas na początku mi dropiło trochę piniat. A potem już nie wiem, widzę, że tutaj bot raczej nic. Więc zobaczmy, ile kosztuje wszystko. I wszystko kosztuje siedemdziesiąt trzy przecinek dwa miliona gemów, czyli nie jesteśmy na plus, pomimo tego, że zdobyliśmy huge'a. I to tak samo jak miałem z openingiem na Crystal Key, na kryształowe chesty. Też zdobyłem huge'a i też nie byłem na plus, ale no powiem tak, gdybyśmy nie zdobyli tego huge'a, to byłbym jakieś siedemdziesiąt milionów na minus. A tak jestem tylko dziesięć milionów na minus, no i mam huge peta. Jakieś tu inne dodatkowe rzeczy, więc jak najbardziej jestem bardzo zadowolony z tego openingu. Uważam, że jest profit, jest, ale mówię, e, jeżeli huge by nie siadł, w ogóle co ile mastery zdobyłem teraz? Ej, zdobyłem aż pięć poziomów mastery, to jest naprawdę fajnie. E, całkiem sporo, szczerze. Nie wiem też w sumie, ile się dostawało za jedno to. A słuchajcie, ponieważ e, konkurs z tego odcinka będzie na takiego ekskluzywa. Takiego ekskluzywa trzy przecinek trzy miliona gemów. E, więc jeżeli chcecie takiego wygrać, napiszcie hasło tech, jako że opening tech często, więc hasło tech i wasz nick z Robloxa, e, ten tutaj małpa, pamiętajcie, ten dokładny nick, jak macie display name, to nie display name, tylko ten nick, e, żebym po prostu mógł wam wysłać mailboxem, e, no i tyle. Musi być oczywiście łapka w górę, subskrypcja, e, nie musi być dzwoneczkiem, ale po prostu zostawić dzwoneczek, bo mówię, szykuje się naprawdę fajny odcinek, w którym, po którym będziecie mogli naprawdę bardzo fajnie sobie gemy zarobić na awku, więc myślę, że się opłaca zostawić suba z dzwonem. E, mimo wszystko, e, teraz wyświetla wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka, więc gratulacje. Więc już ci wysyłam, to było trzy miliony gemów, jeśli dobrze pamiętam, e, więc gratulacje, wygrałeś loso z odcinka.
Proszę bardzo, więc jeżeli też chcecie mieć szansę na wygranie e, ekskluzywa takiego fajnego, no to mówię, hasło tech, wasz nick z Robloxa, e, sub, łapka, no i tyle. No i tyle, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, więc opening jak najbardziej jeszcze wam pokażę tutaj. I jak ten huge wygląda, no tak się on prezentuje, naprawdę mega ładny on jest, tak szczerze, mega fajny, mi się podoba. Szkoda, że tylko zwykły, nie jakiś golden, ale kto wie, może w przyszłości otworzymy sobie dziesięć tysięcy takich tech kluczy. Jeżeli będzie duży odzew pod tym filmem, to pod względem łapek, szczerze sto łapek i mogę zrobić taki opening, ale wątpię, że to się szczerze uda. E, mimo wszystko, w sumie zróbmy taki cel. pięćdziesiąt łapek otwieram pięć tysięcy tech chestów, sto łapek, dziesięć tysięcy tech chestów. Jak mnie to będzie kosztować osiemset milionów, ale może coś poleci. Dobrze, zobaczymy, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa i cześć, siema.